10 polityków będących najdłużej przy korycie. Numer 10. Mariusz Kamiński. Mariusz Kamiński jest politykiem związanym z partią PiS, który w swojej karierze pełnił liczne ważne funkcje, w tym koordynatora służb specjalnych oraz ministra spraw wewnętrznych i administracji. Urodzony 25 września 1965 w Sochaczewie. Działacz opozycji antykomunistycznej w okresie PRL. Z wykształcenia historyk. Kamiński ma na swoim koncie 7 kadencji. Pierwszy raz wystartował do Sejmu w roku 1997 z ramienia AWS-u, a potem z list PiSu. W latach 2005-2006 pełnił funkcję sekretarza stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, a w latach 2006-2009 był szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Od 2011 roku pełnił funkcję wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, a w latach 2015-2023 sprawował urząd ministra, koordynatora służb specjalnych w rządzie Beaty Szydło oraz w pierwszym i drugim rządzie Mateusza Morawieckiego. W latach 2019-2023 był także ministrem spraw wewnętrznych i administracji w tych samych rządach. Od 2024 roku jest posłem do Parlamentu Europejskiego dziesiątej kadencji. Jego polityczna droga nie była jednak wolna od kontrowersji. W 2009 roku stanął przed zarzutami nadużycia władzy i fałszowania dokumentów, jednak po kilku latach sądowych sporów został ostatecznie ułaskawiony przez prezydenta Andrzeja Dudę w 2015 roku. Mimo prawomocnego skazania w 2023 roku Kamiński ponownie otrzymał łaskę prezydencką. Numer 9. Andrzej Grzyb. Andrzej Grzyb to polski polityk, który ma za sobą długą karierę zarówno w krajowym parlamencie, jak i na poziomie europejskim. Urodził się 23 sierpnia 1956 roku w Siedlikowie. Po raz pierwszy mandat posła objął w latach 1989-91, reprezentując Zjednoczone Stronnictwo Ludowe w tzw. Sejmie Kontraktowym, a łącznie był członkiem Sejmu RP aż 7 razy, reprezentując zawsze Polskie Stronnictwo Ludowe. Grzyb zasiadał także w Parlamencie Europejskim, gdzie był posłem w latach 2003-2004 oraz 2009-2019. W 2019 roku ponownie ubiegał się o miejsce w Parlamencie Europejskim, jednak nie udało mu się uzyskać reelekcji.
Po tym niepowodzeniu powrócił do Sejmu w 2019 roku. Od tego czasu pełnił funkcję wiceprzewodniczącego PSL na szczeblu krajowym. W 2023 roku został wybrany na posła w ramach koalicji Trzecia Droga, gdzie został przewodniczącym Komisji Obrony Narodowej. Numer 8. Szymon Giżyński. Szymon Giżyński to polski polityk, który od 2001 roku jest związany z Prawem i Sprawiedliwością, kiedy to pierwszy zdobył mandat poselski z ramienia tej partii. Urodził się 8 marca 1956 roku w Częstochowie. Jest absolwentem filologii polskiej Uniwersytetu Śląskiego. Był ostatnim wojewodą częstochowskim w latach 1997-98. Giżyński pełnił funkcję posła przez wiele kadencji, a konkretnie 7. W rządzie PiS pełnił funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a także zajmował się sprawami dotyczącymi samorządów i rolnictwa. W 2021 roku objął stanowisko sekretarza stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pełniąc funkcję pełnomocnika rządu do spraw działalności edukacyjnej. Jest także zaangażowany w działalność fundacyjną, pełniąc rolę prezesa zarządu Fundacji na rzecz Utworzenia Uniwersytetu Częstochowskiego. Numer 7. Marek Biernacki. Marek Biernacki to polski polityk i prawnik oraz działacz opozycyjny w PRL, który rozpoczął swoją karierę polityczną w 1997 roku, kiedy to objął mandat posła z ramienia AWS-u. Od roku 1999 Biernacki pełni funkcję ministra spraw wewnętrznych i administracji w rządzie Jerzego Buzka. Potem w roku 2001 bez powodzenia startował do Senatu z ramienia Blok Senat 2001. Od roku 2002 związany z Platformą Obywatelską, a później minister sprawiedliwości w rządzie Donalda Tuska od 2013 do 2014 roku. Jako członek Platformy Obywatelskiej Biernacki został wykluczony z partii w 2018 roku za złamanie dyscypliny głosowania. W roku 2023 po raz kolejny zdobył mandat poselski z ramienia Trzeciej Drogi, co daje siódmą kadencję Sejmu na jego koncie. Numer 6. Tadeusz Tomaszewski. Tadeusz Tomaszewski to polski polityk urodzony 21 lutego 1959 roku w Niechanowie. W latach 1976-94 należał do Związku Socjalistycznej Młodzieży Polskiej, a od 1978 działał także w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotnicze. Później związany z Sojuszem Lewicy Demokratycznej i z ramienia tej partii po raz pierwszy zdobył mandat poselski w roku 1993.
W kolejnych latach wielokrotnie wybierany do Sejmu, mając łącznie 8 kadencji na swoim koncie. W 2023 roku ponownie objął mandat poselski i jest jednym z kluczowych polityków lewicowych w Polsce. Numer 5. Krzysztof Tchórzewski. Krzysztof Tchórzewski jest polskim inżynierem i politykiem związanym z partią Prawo i Sprawiedliwość. Urodził się 19 maja 1950 roku w Rzążewie. Z wykształcenia jest elektrykiem. Ukończył Wydział Elektryczny Politechniki Warszawskiej. Tchórzewski był aktywnym działaczem opozycji antykomunistycznej w latach 80., pełniąc funkcję przewodniczącego Solidarności w Siedlcach. W latach 1990-92 był wojewodą siedleckim, a później pełnił różne ważne funkcje w sektorze publicznym i prywatnym, jako sekretarz stanu w Ministerstwie Transportu i Gospodarki Morskiej czy dyrektor PKP Energetyka. W latach 1994-97 był dyrektorem spółki Srebrna. Do Sejmu po raz pierwszy wybrany został w 1991 roku, startując z listy Porozumienia Centrum, a następnie po raz kolejny zdobył mandat w roku 1997 z ramienia AWS-u, a w roku 2005 z ramienia PiS-u, który to piastuje do dziś łącznie, mając na swoim koncie 8 kadencji w Sejmie. W 2015 roku objął stanowisko Ministerstwa Energii w rządzie Beaty Szydło, kontynuując pełnienie tej funkcji także w rządzie Mateusza Morawieckiego. W latach 2017-2019 był odpowiedzialny za kluczowe reformy energetyczne w Polsce. Numer 4. Jerzy Polaczek. Jerzy Polaczek to polski polityk, który przez wiele lat był związany z Prawem i Sprawiedliwością. Urodził się 24 sierpnia 1961 roku w Piekarach Śląskich. Po raz pierwszy uzyskał mandat poselski w 1997 roku z ramienia AWS-u, a następnie od roku 2021 z list PiSu, gdzie od roku 2005 pełnił funkcję ministra transportu i budownictwa w rządzie Kazimierza Marcinkiewicza. Po kilku zmianach stanowisk Polaczek powrócił na stanowisko ministra transportu w 2006 roku, a następnie był sekretarzem stanu w Ministerstwie Transportu, by w roku 2007 po raz kolejny zająć stanowisko ministra transportu. W 2010 roku założył partię Polska Plus, której później porzucił, powracając do PiSu. Po wyborach w 2011, 2015, 2019 oraz 2023 Polaczek nieprzerwanie zdobywał mandat poselski. W 2018 roku próbował swoich sił w wyborach samorządowych, ubiegając się o urząd prezydenta Piekar Śląskich, jednak nie udało mu się zdobyć wystarczającej liczby głosów. Polaczek pozostaje wciąż aktywnym posłem z kontem 8 kadencji w Sejmie.
Numer 3. Antoni Macierewicz. Antoni Macierewicz jest jednym z polityków związanym z szeroko pojętą opozycją niepodległościową w PRL-u oraz polityką bezpieczeństwa po 1989 roku. Urodził się 3 sierpnia 1948 roku w Warszawie. W okresie PRL był jednym z założycieli Komitetu Obrony Robotników, co stanowiło podstawę dla późniejszej Solidarności. Był także autorem podziemnego pisma Głos, które stało się jednym z pierwszych niezależnych wydawnictw w Polsce. Macierewicz pełnił ważne funkcje ministerialne, w tym ministra spraw wewnętrznych w rządzie Jana Olszewskiego, a później ministra obrony narodowej. Jako szef MON w latach 2015-2018 Macierewicz wprowadził szereg kontrowersyjnych reform, w tym rozwiązał wojskowe służby informacyjne oraz stworzył nowe struktury wywiadu wojskowego. Był także przewodniczącym Komisji Weryfikacyjnej WSI. Po odejściu z funkcji ministra obrony w 2018 roku Macierewicz pozostał aktywny w polityce, pełniąc funkcję przewodniczącego podkomisji do spraw ponownego zbadania katastrofy smoleńskiej, co wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Macierewicz był ośmiokrotnie wybierany do Sejmu, a jego kariera parlamentarzysty rozpoczęła się w latach 90. Jako polityk głównie jest związany z Prawem i Sprawiedliwością, gdzie pełnił rolę wiceprezesa partii, ale startował też z list wyborczej Akcji Katolickiej, Ruchu Odbudowy Polski czy Ligi Polskich Rodzin. Numer 2. Marek Sawicki. Marek Sawicki, polityk związany z Polskim Stronnictwem Ludowym, ma długoletnią karierę w polskim parlamencie. Został po raz pierwszy wybrany na posła w 1993 roku i od tego czasu nieprzerwalnie zasiada w Sejmie. W czasach PRL-u Sawicki od 1988 roku był członkiem Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego, a od roku 1990 należy do PSL. Sawicki pełnił funkcję rządowe jako minister rolnictwa i rozwoju wsi w rządach Donalda Tuska oraz Ewy Kopacz. Pierwszy raz objął ten urząd 16 listopada 2007 roku w wyniku afery związanej z zarzutami o niegospodarność w roku 2012 podał się do dymisji, jednak później znów powrócił na to stanowisko w 2014 roku. W 2019 roku Sawicki uzyskał reelekcję na posła, zdobywając niemal 19 tysięcy głosów. Jest również osobą, która nie miała statusu spadochroniarza i reprezentował PSL przez całe swoje życie polityczne, zaliczając 9 kadencji Sejmu. W 2023 roku został mianowany marszałkiem seniorem Sejmu.
I numer 1. Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński rozpoczął swoją działalność polityczną w 1989 roku jako senator z poparcia Komitetu Obywatelskiego Solidarność. W 1991 roku zdobył mandat poselski z list Porozumienia Obywatelskiego Centrum. Po tym jak POC przekształciło się w Porozumienie Centrum, Kaczyński startował w wyborach parlamentarnych. W 1993 roku jednak jego partia nie przekroczyła progu wyborczego, przez co nie wrócił do Sejmu. Do parlamentu powrócił w 1997 roku, tym razem jako poseł z listy Akcji Wyborczej Solidarność. W 2021 roku Jarosław Kaczyński wraz z bratem założył Prawo i Sprawiedliwość, które od tego czasu prowadzi. W latach 2006-2007 pełnił funkcję premiera, a od 2020 roku sprawował stanowisko wicepremiera i został także przewodniczącym Komitetu Rady Ministrów do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych. W czerwcu 2022 roku prezydent Duda odwołał go z funkcji wicepremiera oraz ministra. W czerwcu 2023 roku Kaczyński ponownie został powołany na stanowisko wicepremiera, ale już nie pełnił funkcji ministra. Kaczyński jest liderem PiS, który